Jak pokazują badania przeprowadzone na Uniwersytecie Columbia w U S A, codziennie podejmujesz ponad siedemdziesiąt decyzji. Podejmowanie takiej ilości decyzji prowadzi do zmęczenia i upośledzenia zdolności podejmowania trafnych decyzji. Po prostu mózg męczy się tak samo jak mięśnie. Większość podejmowanych przez ciebie decyzji jest mało znacząca, jednak kilka z nich ma ogromny wpływ na twoje życie i jeśli o nie nie zadbasz, będziesz tego żałować do końca życia. Dlatego w tym nagraniu powiem ci o dwóch rzeczach, które liczą się najbardziej. Podczas wspomnianych badań odkryto, że osoby, którym zostało mniej niż rok życia, zapytane o to, czego najbardziej żałują, odpowiedziały coś, co niekoniecznie musi cię zaskoczyć, jednak mam nadzieję, że to, co za chwilę usłyszysz, spowoduje, że będziesz podejmować słuszne decyzje w swoim życiu i gdy nadejdzie twój czas, powiesz: super, niesamowite, moje życie było warte każdej spędzonej tutaj sekundy. Pierwszą rzeczą, którą chciałyby zmienić osoby objęte badaniem, było cofnięcie czasu tak, by nie podejmować ważnych decyzji na podstawie tego, co pomyślą inni. Zobacz, zadaj sobie teraz pytanie, ile razy chciałeś zrobić coś, ale od razu wpadło ci do głowy pytanie: hej, zaraz, ale co pomyślą sobie o mnie inni? Zobacz, dlaczego jest tak, że na początku zaczynamy swoje życie wydeptując te same ścieżki co wszyscy, tak by spełnić oczekiwania swoich rodziców, przyjaciół, osób, które kochamy. I jak długo będziesz oszukiwać się twierdzeniem, hej, będę czuł się dobrze, gdy inni powiedzą, że jestem wystarczająco dobry, jak długo będziesz szukać poklasku u innych, gdy tylko dostaniesz się na szczyt, tak szybko będziesz chcieć z niego zeskoczyć. Dlatego właśnie tak dużo sławnych ludzi często popada w depresję oraz uzależnienia. Jeśli nie robisz tego, co jest zgodne z tym, co w twoim sercu, bo przejmujesz się tym, co powiedzą inni, nigdy nie osiągniesz szczęścia. Dlatego rób to, co sprawia ci przyjemność i nie przejmuj się tym, co o tobie pomyślą inni. Drugą rzeczą, którą zmieniłyby badane osoby, to okazywanie większej ilości uczuć swoim bliskim. Pamiętaj, że każda relacja w twoim życiu jest tymczasowa. Musisz pamiętać, że życie każdego z nas kiedyś się skończy. Czy to będzie życie twoich rodziców, rodzeństwa, przyjaciół, czy twoje. Wszystko kiedyś się skończy. Dlatego okazuj swoim bliskim więcej miłości, bo na końcu swoich dni nie będziesz pytać o kluczyki do swojego B M W czy o swoje dyplomy. Będziesz pytać o swoich bliskich, o osoby, na których ci najbardziej zależy. Dlatego pamiętaj, by podejmować najważniejsze decyzje swojego życia na podstawie tego, co liczy się najbardziej. Witam Cię serdecznie. Nazywam się Robert Gawęda i jestem profesjonalnym inwestorem giełdowym. W tym miejscu chciałbym Cię zaprosić na bezpłatne seminarium, na którym pokażę Ci, jak podejmować decyzje dotyczące równie ważnej dziedziny Twojego życia, mianowicie Twoich finansów, tak by następujący rok był najlepszym rokiem Twojego życia. Zapraszam Cię do kliknięcia linku w opisie. Pozdrawiam Cię serdecznie, Robert Gawęda.